Mamy wakacje, mamy pogodę, która wprawdzie może nam od czasu do czasu trochę kaprysić, ale generalnie będzie nam sprzyjać, to znaczy sprzyjać aktywnym. A z okazji Olsztyn Aktywnie mamy dla Państwa jak zwykle bardzo długą listę propozycji. Aktywności weekendowe zaczynamy od strzelania. Zapraszamy przez cały weekend do strzelnicy sportowej. Można też spróbować swoich sił strzelając w plenerze. Zapraszamy w piątek. Na strzelnicy w Lesie Miejskim korzystać można z broni nowoczesnej albo historycznej. Sobotę zaczynamy od wycieczki. Już o ósmej rano na dworcu głównym czekać będzie na Państwa przewodnik. O dziewiątej zaczynają się zajęcia spinningowe. Aktywni dostają pięćdziesiąt procent rabatu. Pół godziny później można przesiąść się z roweru stacjonarnego na tradycyjny i ruszyć w plener. Do pokonania około siedemdziesięciu kilometrów, a na trasie rajdu zaplanowana jest wizyta w Bałdach, gdzie będzie odbywał się kiermas warmiński. W czasie imprezy do dyspozycji rowerzystów będzie strzeżony parking, dzięki któremu będą mogli swobodnie korzystać ze wszystkich atrakcji kiermasu. To będzie bardzo rowerowy dzień, bo zapraszamy także entuzjastów kolarstwa grawitacyjnego. Jeśli Państwo nie mają swojego sprzętu, proszę się nie martwić. Organizatorzy zapewniają możliwość wypożyczenia. Las Miejski w sobotę będzie nie tylko opanowany przez rowerzystów. O jedenastej na stadionie pojawią się bokserzy. Z kolei miłośnicy wodnych działań zespołowych o jedenastej proszeni są o pojawienie się nad Jeziorem Długim. Z tego miejsca wystartuje kawalkada smoczych łodzi. Zwieńczeniem sobotnich atrakcji będzie nocne spotkanie w Parku Linowym. Noc nietoperza, bo tak nazywa się to spotkanie w Parku Linowym, to propozycja dla nocnych marków. Dla rannych ptaszków przygotowaliśmy plenerowe zmagania z paintballem. Żeby wziąć udział, trzeba się zgłosić telefonicznie, a na miejscu organizatorzy zapewniają markery, kombinezony ochronno-kamuflujące oraz maski na twarz. Pół godziny później na Łynę wypłyną kajakarze. Do pokonania jedenaście kilometrów. Planowana przenoska przy wodospadzie zwanym Niagarą. Jak zwykle o jedenastej będziemy uczyć nasze ciała harmonii. Na zajęcia z jogi zapraszamy na molo przy plaży miejskiej. Godzinę później zapraszamy na pole golfowe. Na zakończenie niedzielnych aktywności mamy tai chi. W tym tygodniu w Parku Jakubowym spotkamy się nie o ósmej rano, a o osiemnastej. Rzeczywiście ciężki orzech do zgryzienia, wybrać coś dla siebie z tej bardzo długiej listy propozycji, ale wierzę, że z całą pewnością Państwo coś dla siebie znajdą. Poza tym nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w ten weekend skorzystać z kilku możliwości. Wszystkie informacje na temat tego, co dzieje się w czasie Olsztyn Aktywnie, znajdą Państwo na stronach internetowych aktywnie kropka olsztyn kropka e u. Można również zaglądać na naszą stronę t v p kropka p l ukośnik Olsztyn. Do zobaczenia.